Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. W dzisiejszym vlogu trochę te, będzie trochę taki chaotyczny, niepozbierany, że tak powiem, bo e, Smerfetka za mną no, z trzy dni spędziła, że tak powiem, na warsztacie czas u mechanika. E, parę rzeczy się podziało tak nagle, <laughs> być może nagle, no być może po prostu nie wytrzymała obciążenia, jakim ostatnimi czasy dostawała w kość ode mnie, no bo zrobiło się ciepło i znajomy przyjechał jeden, drugi, trzeci, albo ja do znajomego i każdy przewieź mi, przewieź, no to nie można było jej przewieźć po prostu jak Skodą, tylko trzeba było porządnie ich przewieźć tak, do czego ten samochód został stworzony, tak naprawdę zrobiony. No i parę rzeczy się po prostu wydarzyło, a mianowicie jedną z rzeczy, no to właśnie wam teraz puszczę filmik, taki e, z, z, puszczę wam filmik z momentu, w którym się to zadziało. Uwaga. No i właśnie, widzicie ludziska, znowu się kolejna rzecz zepsuła, jak to tam w trzydzieści sześć. <laughs> Chyba pływa, pływak albo pływaki, bo to są dwa, zepsuły mi się, bo mi skacze wskazówka, raz dna, raz na samą, tutaj aż mi skacze, poza wykres. Chciałbym, żeby tak zawsze było tyle paliwa, ale <laughs> niby pierdoła, ale to, że auto tyle żłopie, pali jak smok, to kurczę ciężko wyczuć, nie? Kiedy już tego paliwa tyle faktycznie jest. Więc no już się umówiłem z, tą, z Kamilem i będziemy zostawiać i wymieniać pływaki. Mam nadzieję, że to pomoże. Podobno to jest kwestia pływaków, ale zobaczymy. Może to będzie kwestia też zegarów, bo czasami na wybojach to się normuje, pokazuje dobrze. A i głównie to się psuje, jak już się nagrzeje i trochę tym autem poszaleje, jak na przykład dzisiaj. Był trochę, dawa, dawałem mu w kość, no bo był, że tak powiem, reprezentacja tego auta przed innymi. O, słyszycie? Kierunkowskaz. No i kurczę. O, widzicie? Kurczę, ciekawe czy to nagrałem, ale no teraz już pokazuje dobrze. Na zakrętach się normuje, no ale no to trzeba to zrobić, bo jest to dosyć denerwujące, a mogę się zagapić czasami. I faktycznie tego paliwa mi braknie, albo myślał, że, albo będę myślał, że mam połowę zbiornika, a to fakt, bo się zeps, zepsuł wskaźnik, a się okazuje, że wskaźnik dobrze pokazywał, że paliwa nie było. Tak więc oddaję głos do studia. No i właśnie jak widzieliście, to było błędne myślenie, że to są pływaki, bo tutaj Kamil sprawdził i się okazało, że to nie są pływaki, a Zegary e, już po prostu już szwankuję, bo e, jak akurat się tak się zdarzyło, że jak po, po, był się przejechać, wydarzyło się to, że spadła wskazówka paliwa, stuknął i po prostu podniosła się z powrotem, więc też, ale pływaki też ściągnął tam z tyłu, wyciągnął te fotele i sprawdził i pływaki są ok, więc po prostu zegary już, że tak powiem, ze starości chyba już dostają, więc ten temat olewamy. E, natomiast bardziej poważniejszy problem się wydarzył, e, drugi, e, taki problem, którym, z którym się nie dało jeździć tak naprawdę. I wam teraz właśnie pokażę ten filmik z reakcji. Niestety pojawił się problem ze smerfetką, znaczy się, już prawdopodobnie wiem, o co chodzi. Jest to dosyć znany problem. Jak słyszycie, dźwięk jest mega wkurzający. Dźwięk się pojawia dopiero po osiągnięciu temperatury tam oleju około dziewięćdziesięciu stopni. Na zimnym tego dźwięku nie ma. Ten dźwięk występuje na luzie. Jak jadę na biegu, mam wciśnięty gaz, powiedzmy, przyspieszam nawet lekko, to nie ma. Jak puszczę pedał gazu, ale jadę na biegu, to pojawia się ten dźwięk. Dźwięk się też również pojawia w momencie, kiedy e, wrzucę na przykład na luz albo wcisnę sprzęgło i w tym momencie zmieniam bieg. To przy, na wciśniętym sprzęgle hałasuje. Jak wrzucę bieg i dodam gazu, to znika. Możecie strzelać od razu w tych komentarzach teraz, co to może być. Na pewno część z Was wie, znawcy B M W już wiedzą, o co chodzi. Ja zademonstruję tutaj jedną rzecz, która, e, że tak powiem, już da jasną odpowiedź, co to jest, co się uszkodziło. O! Kurczę, nawet jeszcze nic nie zrobiłem, już ucichło? No dobra. Teraz patrzcie, biorę bagnet, bagnet oleju. Odma! O, no, odma. Odma padła. Albo filtr w odmie, nie wiem, no ale odma. Damn! Czas na warsztat! Mega wkurzająca, nie da się z tym jeździć, nie? Nie da się z tym jeździć, w kabinie to słychać, na zewnątrz to słychać. Lubię miauczenie, ale miauczenie kompresora i kiedy tylko chcę, a nie ciągle. No trudno, no. Czas na warsztat, widzimy się. Dobra, okazuje się, że to nie jest odma. Że to nie jest odma. Tylko tu już sprawne oko zauważyło. Nie wiem, czy będzie dobrze widać na tym telefonie. Pasek się osunął od kompresora i łożysko tak jak masakrycznie piszczy. Pasek się osunął i prawdopodobnie to łożysko, bo nierówno idzie.
Więc zobaczymy. Założy się, założy poprawnie tutaj Kamil. I mam nadzieję, że będzie wszystko git. Czyli może to się okazało jakaś pierdółka. Nie wytrzymało obciążenia moich ostatnich szaleństw. I się osunął. Pasek chciał uciec. Jak słyszeliście, no pisk jest niemiłosierny. W pierwszym filmiku widzieliście, że słyszeliście, że myślałem, że to odma, to nie była odma. W drugim filmiku, że pasek się zsunął, że to łożysko do, od kompresora może piszczy, ale ani to, ani to. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Yy, mam nadzieję, że będzie widać, o właśnie o to chodzi, o tą gumę tutaj, gdzie są te obejmy, te dwie. I po prostu tam była nieszczelność. Widocznie już dostał, dostała Smerfetka ostatnio takiego podciśnienia, bo faktycznie ostatnimi czasy naprawdę od początku jak ją mam, to przeważnie to polegało na tym, że po prostu używałem kompresora przy przyspieszaniu. Ale ostatnio się zrobiło już ciepło, już poznałem ten samochód trochę lepiej, to już zacząłem po prostu ruszać od zera na maksymalnych obrotach i do odciny i widocznie po prostu tam e, podciśnienia dostawało. W sumie teraz wam puszczę tutaj taki filmik. No jak widzieliście, to tak podważył, no po prostu tam dostawała się nieszczelność i przez to tak piszczało, a zaczęło to tak piszczeć, mówię, jak osiągnęło barierę magiczną dziewięćdziesiąt stopni temperatura oleju i jak był na luzie, albo jak wciskane było sprzęgło. Jeżeli był wciśnięty pedał gazu, no to nie piszczało, natomiast jak się odpuściło pedał gazu, nawet nie wciskało się sprzęgła, tylko odpuściło pedał gazu, no to też zaczęło wyć, nie? I to było bardzo denerwujące, że aż całe osiedle słyszy i był mega głośny dźwięk, ale na szczęście tu już naprawione, no nie powinno, że tak powiem, robić problemu. Zobaczymy. Ewentualnie wymienimy na jakąś, e, że tak powiem, dłuższą gumę. Natomiast e, w międzyczasie pojawił się jeszcze trzeci problem, e, taki jeszcze poważniejszy. E, Kam, e, już Kamil tam poskładał wszystko. Znaczy się poskładał, no to zrobił te rzeczy. I dzwoni mi, czy się pyta, i pyta się mnie, czy ja nie doznałem jakichś spadków ładowań, że kontrolka nie świeciła się od alternatora. Mówię, no nie. Mówię, no bo nie ma ładowania, ale dobra, sprawdzi, nie? I w sumie się umówiliśmy, że już może, mogę odbierać, ale dzwoni mi, że wiesz co, musisz się wstrzymać, bo alternator już padł, nie chcę w ogóle ładować totalnie. I no musiał tutaj <clears throat> yy, że tak powiem, smerfetka na dłuższy czas zostać i trzeba było wyciągać alternator i zaraz wam pokażę. I tutaj Kamil no musiał to wszystko rozbierać, to kompresor, żeby się dostać do alternatora i to wszystko wygrzebać. W międzyczasie był na podnośniku i podjechałem sobie zobaczyć, jak wygląda z spodu i tutaj wam puszczę przebitkę, jak wygląda smerfetka z spodu. Jak widzicie, no, że tak powiem, jest bez rdzy, jest bardzo czysta, zdrowa, pod... <laughs> czysta, no zdrowa po prostu podłoga. Fajnie to wygląda. Możecie sobie też tutaj zaobserwować, jak wygląda układ wydechowy zespawany przez M K cztery Garage. No, jeżeli możecie sobie z ciekawości podejrzeć, bo ja też byłem ciekaw, jak to od spodu wygląda i wy też możecie sobie podejrzeć. No i po prostu no, była sytuacja taka, udało się zobaczyć od spodu na chwilę, natomiast no, musiał tutaj wszystko rozbierać. I co się okazało? Okazało się, że stojan, stojan się zepsuł jedno, za, w sumie wam pokażę. Czekajcie. Bo wziąłem to od Kamila tą część zepsutą. Widzicie? To, się, to jest ten stojan. I tutaj, o, tutaj jest po prostu, było jedno łączenie już zepsute. Nie łapało mas, masy, czy to po prostu było zepsute i należało po prostu cały ten stojan wymienić. Tu jeszcze szczotki mi wymienił, tu mi dał stare szczotki, bo myślał, że to może szczotki, ale no się okazało, że stojan po prostu padł. No i taka właśnie to jest zabawa. No, więc się okazało, że stojan jest zepsuty, ale na szczęście no tam taki facet, bo go zawiózł do takiego gościa, e, zregenerował, zregenerował e, odpowiednio, żeby działało, podłączone jest, no i jak widzicie, no smerfetka nie jest już na warsztacie, tylko gdzieś jest w, za, na jakimś lesie. E, no i tak właśnie wygląda, że tak dopadły nas, że tak powiem nas, no mnie takie trzy usterki. Cieszyłem się, że ten alternator w sumie padł u Kamila na warsztacie, a nie gdzieś mi, powiedzmy, na trasie gdzieś bym pojechał i potem nie mógł odpalić. Na całe szczęście to tak przypadkiem wyszło, no nie wiem jak to wyszło, po prostu przypadek taki. No dzięki Bogu, no bo jutro w sumie jadę na zlot do Żerkowa. I właśnie tak, kurczę, już myślałem, że nie pojadę na ten zlot, no bo nie będzie czym, ale na szczęście udało się naprawić, auto śmiga, jedzie. Ja zadowolony, Kamil <laughs> chyba zadowolony, no Miał, no nie wiem, no po prostu no fajnie, że zostało to zrobione, fajnie, że jest taka osoba w pobliżu, która się zajmuje, że tak powiem, E trzydzieści sześć, ale tak no wyszło, no możecie powiedzieć, że kurczę, pałuję i zniszczę zaraz ten samochód. No nie, ten samochód bym, uważam, że bym niszczył, jakby ten samochód tylko stał, powiedzmy, a on będzie stać zimą w garażu, a latem to bym zrobił krzywdę tej Smerfetce, jakby tylko stała i ładnie wyglądała. To auto nie tylko ma ładnie wyglądać, ale ma też pracować na siebie, ma, ma sprawiać frajdę, fun dawać taki wielki i do tego auto to jest stworzone, więc jeżeli powiedzmy po moich wojażach takich ciśnięcia, że tak powiem, dozna jakichś usterek, no biorę to na klatę, biorę, biorę na siebie taką odpowiedzialność, jestem tego świadom i nie mam takiej pretensji, że kurczę, roz-, coś się zepsuło czy uszkodziło, tylko po prostu dzwonię do Kamila, kiedy mogę podrzucić i tyle. No i nie mam żadnych pretensji, że muszę wydać, że, że, że muszę znowu hajs wydać, że znowu jestem ileś dni bez samochodu. No nie, no jeżeli to jest cena, za jak, cena, jaką trzeba ponieść, koszt jaki trzeba ponieść za to, żeby tak sobie, że tak powiem, taką mega frajdę sprawiać od czasu do czasu, no to jestem w stanie tą, e, tą cenę ponieść, ten, te koszty, te koszta, więc no jestem po prostu zadowolony, że w końcu już jest, bo trzy dni już kurde czekałem, czekałem i w końcu już jest, mogę sobie nią pojeździć. No ale to co teraz wystarczyło jeszcze tylko zatankować, jeszcze kolejna, kolejne koszty trzeba zatankować i jutro wyjeżdżamy do Żerkowa. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zobaczycie z ciekawości, co może ulec uszkodzeniu, co, jak podłoga wyglądała, jakie usterki mnie dopadają. I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!